Wiele osób nie wyobraża sobie poranka bez kawy i dobrze, bo kawa sama w sobie może mieć naprawdę korzystne działanie. Zawiera antyoksydanty, poprawia koncentrację, wspiera metabolizm, ale uwaga, bo to jest bardzo ważna informacja. Problem zaczyna się wtedy, gdy do tej jednej filiżanki dodajesz coś, co na pozór wydaje się niegroźne, a w rzeczywistości może, no niestety, ale każdego dnia powoli osłabiać Twoje ciało i to dosłownie, od wątroby aż po jelita. Aromatyzowane syropy smakowe, które mają uczynić kawę taką bardziej deserową, zawierają najczęściej jako bazę syrop glukozowo-fruktozowy, ale do tego są dodawane barwniki, aromaty syntetyczne, a często też emulgatory. I tu zaczyna się problem. No bo tak, syrop glukozowo-fruktozowy to jeden z głównych winowajców przewlekłych stanów zapalnych, często insulinooporności i stłuszczenia wątroby. Oczywiście wiem, trzeba go zjeść w odpowiednio dużej ilości, ale nadal nie ma w tym nic zdrowego. Jego spożywanie, nawet w małych ilościach i tak, i tak, ale regularnie zaburza metabolizm glukozy, obciąża wątrobę i może prowadzić do poważnych zaburzeń hormonalnych. No i dodajmy sobie do tego fakt, że syrop glukozowo-fruktozowy ma naprawdę silne działanie, poniekąd uzależniające, czyli im częściej go spożywamy, tym bardziej organizm będzie domagał się kolejnej i większej porcji. Czyli co w praktyce można dodać sobie do kawy? No bo wiemy już, czego unikać. Uważam, że takim składnikiem numer 1 będzie cynamon. Najlepiej taki naturalny, cylioński cynamon dodany do kawy. Naprawdę nie tylko poprawia jej smak, ale ma też właściwości regulujące poziom glukozy we krwi. I badania pokazują, że regularne spożywanie cynamonu może poprawić wrażliwość insulinową i pomagać w kontroli glikemii. To jest bardzo ważne. I teraz całkowicie jeszcze od siebie dodam jedną informację, czyli kiedy pić kawę, żeby ona wspierała Twoje zdrowie. Bo tak, z jednej strony najgorszy moment to zaraz po przebudzeniu, no bo wtedy, kiedy naturalnie poziom kortyzolu powinien rosnąć, wypicie kawy w tym momencie może tak naprawdę w pewnym kontekście powodować rozregulowanie Twojego rytmu dobowego, zaburzać produkcję kortyzolu i prowadzić do tak zwanego spadku energii w ciągu dosłownie dnia. Więc lepszym momentem na pierwszą filiżankę jest jednak odczekać te 30-60 minut po przebudzeniu, czyli najpierw woda, potem dopiero kawa, gdy poziom kortyzolu zaczyna się stabilizować, a kawa nie będzie zakłócała naturalnych procesów hormonalnych.